Witam w kolejnym odcinku z eksploracji obiektu sportowego. W poprzednich odcinkach widzieliście tą właśnie klatkę schodową. Właśnie na tej klatce schodowej zakończyliśmy odcinek. Jeżeliście go nie widzieli, to oczywiście zapraszam również do oglądnięcia go. A teraz idziemy dalej. Idziemy teraz w dół. Jeszcze tam na parterze my nie byli. Zejdziemy tam na parter, zobaczymy, co tam jest. Także zapraszam do oglądnięcia tego odcinka. Tutaj, tak samo jak mówiłem już w poprzednim odcinku, każdy szczebel jest przynajmniej w połowie, niektórych w ogóle nie ma. Pajęczyny również sporo, pozostałość po światłach, pozostałość po żarówce. Tutaj również jakieś dziury w suficie. Kurde, ja się przestraszyłem, jak ktoś tam kopnął. Dobra, mamy dziurę w suficie, tutaj mamy pewnie jakiś regał, podejrzewam, że wysokiej wartości, nie wiem, trofea tutaj mogły być. Jedyne, z czym mi się takie kojarzy w obiektach sportowych, to właśnie, że tutaj wystawka na jakieś trofea. Włącznik oczywiście nie działa. Tutaj, ale tutaj echo. Ogólnie w tego typu pomieszczeniach wszędzie była wykładzina. Tutaj akurat w tym została ta wykładzina zdarta. Widać, że ta wykładzina była wycięta. Tutaj jeszcze pozostałość po tej wykładzinie została. Tutaj również jest pozostałość po tej wykładzinie. I tutaj mamy niezidentyfikowany obiekt. Czy to jest to, o czym myślę? Na 99% to jest to, o czym myślę.
Musisz sprawdzić konsystencję.
Nie, ja tego nie chcę się dotykać. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to zobaczyliście, że w kiblu było coś takiego. W nieczynnym kiblu ktoś zostawił właśnie klocka. I tutaj znowu na środku takiego obiektu ktoś zostawił klocka.
Ale to następnie może tego ubarwić, żeby tego
I potem <laughs> najprawdopodobniej to też nie jest kola. Po co ja tego dotykam? <laughs> Dobra, fuj. <laughs> Tutaj jest kolejna kola. Okna mnie tutaj zadumiają, bo są w bardzo dobrym stanie wszystkie okna. Fuj. Chociaż nie aż tak śmieję. Co tutaj mamy? Kurczę. Ktoś się chyba tutaj zżygał. Ja to muszę włączyć flesza. Włączymy. Zaraz... Nie, dobra. Myślałem, że to są żygi.
Nie, to jest ten, ze ściany spiłowane jakieś.
Chociaż nie mam... No to śmierdziałoby dużo bardziej. A tutaj jest pozostałość po kiblu. Standardowa łazieneczka. Tego typu łazieneczki. My tu zobaczyli już kilka. Ale kurde, ludzie mnie przerażają. Takie coś kurde zostawiać. No nie, no nie wierzę. To powiem ci tak. Jak ktoś do nieczynnego kibla zrobił klocka i zostawił tam zamknięte, to myślałem, że kurde, ludzie są powaleni. Ale kurde tutaj, kurde, no nie wierzę. <laughs> Jeszcze, no, szkoda gadać. Nie, szkoda gadać, nawet nie chcę. Dobra, idziemy dalej. Co my tutaj mamy? Oprócz tych trofeów, to jakieś szuflady.
Zobaczymy, co tam jest. Kurde, nie wiem, zamknięte, kurde, a nie wiadomo, czy tam coś nie wyskoczy.
Ważny był.
Czekaj, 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 bo może się odsuń. Dobra, tam nic nie ma. Co tutaj jest? No nie wierzę! Przycisk subskrybuj. Jedziemy, kurde, dalej oglądać wszystko. Czyli tak, tutaj po lewej stronie ściana, prawa strona, zwiedzamy wszystkie po kolei pomieszczenia. Co tutaj ciekawego? Jakieś takie elementy, jakieś... O, piłka! Zobaczyłem piłkę do kosza! Jeszcze, zagramy w koszykówkę piłką do kosza. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę. Czekaj, tu mam jakiegoś flaka. Tam dalej muszę się przedostać do tamtej piłki. Ale aha, dobra, też widzę, że flak. Czyli to żadna porządna piłka, same flaki. Dobra, co tutaj mamy dalej? Śmieci. Jakiś łącznik.
Ma tutaj dokumentację na człowieku czy czegoś?
Dobra. Jakieś papiery, jakieś zeszyty. No, chyba nie podpisane. No dobra. Standardowo śmieci pełno w takiego typu. No tutaj odpadło drewno, tutaj było obicie schodów. Tam schody są z tamtej strony jeszcze. Te, która przytrzymuje to. No dobra. Dobra. Ciekawe, ciekawe. Co mamy dalej? Tutaj mamy... To jest główne wejście. Z tamtej strony ono jest zamknięte, tędy nie dało rady wejść. Chociaż tutaj w ogóle nawet klamek teraz nie ma. Klamki są wszędzie powyciągane. Tu jest klamka wyciągnięta. Kolejna klamka jest tu wyciągnięta, tędy nawet nie ma tu jak wejść. Okej, co tu jest jeszcze? Okej, nie ma tutaj żadnych takich rzeczy, których... O, klamka. Bez bolca, a żeby otwierać takie ten, to tutaj by się z bolcem przydała. Dobra. A to nie wiem, czy to przypadkiem nawet nie do okna, bo to widzę, że są te okna teraz bez klamek. Tutaj jest taki główny korytarz. O, piłka! <laughs> Do... Kurde, flak, nie? Ale... Flak, ale kurde, ale kopniesz. To kurde, ile zrobię? Dwa? Ile kapek zrobię? Dwa. <laughs> Dobra, wejdźmy, eksplorujmy kolejne pomieszczenia. Na co mi to może wyglądać? Nie wiem, tutaj jest umywalka. Umywalka się kojarzy z jakimiś tą łazienkami, więc tu może jakaś łaźnia. Ty, to może być rzeczywiście, bo te wszystkie łazienki, co my zwiedzali, to były takie typowo pokojowe, a tu jest taka łazienka przy głównym wejściu, więc to może była taka łazienka dla gości.
2 weeks later.
Ostatnio podczas nagrywania nagrywaliśmy tak intensywnie, że cała karta pamięci została zapełniona, także przyjechaliśmy tutaj ponownie, żeby skończyć nagrywanie. Tak więc zapraszam do kontynuacji oglądania, eksploracji tego otóż obiektu sportowego. To jest właśnie hotel.
Mamy tutaj dziurę. Dziur tutaj właśnie pełno jest. Jest dziura jedna, jest dziura druga. Lustro, na którym jest napisany jakiś graffiti. Mamy umywalka. Umywalka bez żadnego kranu, bez żadnego podłączenia, czyli najprawdopodobniej też nie nadawałaby się do działania. No i okna. Okna standardowo działają, tak jak większość tych okien. Nadaje się do otwierania, zamykania. Mamy pozostawione jakieś pozostałe. To pewnie od kranu, możesz zobaczyć. Okej. Połamany stolik. I dobra. Standardowe pomieszczenie, sufit troszkę podubany. Idziemy dalej.
Ładny żyrandol.
Dobra. Chyba ostatnio my tutaj byli bez światła, teraz mamy lepsze światło. Możemy tutaj wejść. Okej. Tutaj jest wejście na basen, czyli to właśnie były właśnie tego typu obiekty jak prysznic przed wejściem na basen. Tutaj widać, bardzo jest zdemolowane. Tu jest dość ciemno. Możesz tam jak coś to albo otworzyć, albo tam jest też regulacja tego światła. Okej. Sprawdźmy tutaj. Puste pomieszczenia. Tu w ogóle tutaj nawet płytek nie ma. Zostało zdarte aż do samych pustaków. Okej, sprawdźmy, co dalej tam jest. Tu jest troszkę tak creepy. Dobra. Mamy prysznicę, czyli pewnie prysznicę przed wejściem na basen. Okej, sufit. O, tutaj też podziurawione. Okej, idziemy dalej. Tutaj jakieś składowisko. Co to w ogóle jest? Tutaj w ogóle nie...
Materiały jakby budowlane.
Materiał, tylko że tutaj podejrzewam, że nigdy nie było płytek, bo tu w ogóle nie jest wytynkowane albo coś.
Pustaki pianowe.
To jest w stanie surowym, czyli to możliwe, że to był budynek nieskończony. Tutaj są właśnie takie materiały do remontów. To coś tak...
Widać silikon do uszczelniania najprawdopodobniej płytek, jak to basen.
Nie wiem, co za funkcję pełniło to pomieszczenie. Możliwe, że to był właśnie skład takich typu elementów. Okej, zobaczmy, co mamy tutaj dalej.
Kolejne kabiny, prawdopodobnie jakieś kabiny prysznicowe. Są tu jakieś... To jest tutaj coś... No, wypust. Nie, to pewnie na kibel było. Tylko że wygląda to, jakby to w ogóle nie było skończone.
Nie, mi się wydaje, że to było w budowie.
To było jeszcze ciągle w budowie.
Tu jeszcze kostka od prądu jest podciągana.
Patrz, to nie ma kibel, to jest w stanie takim, jakby to ktoś kontynuował. Czyli wychodzi na to, że ktoś inwestował w to, prowadził tutaj remonty tego obiektu i zamknął w trakcie remontu. Okej, dobra, sprawdźmy dalej. Tutaj jakieś napisy na drzwiach, krzesło, o, jakiś stolik. Mamy jabłko nadgryzione, jakieś szmaty, ceraty. Okej, Wi-Fi password. Tutaj sobie karteczkę taką przylepił. W porządku. A tutaj jest zdemontowany słup, nad którym mamy to nie wiem, czego to jest.
Nie grzejniki?
Możliwe, tak, najprawdopodobniej to jest woda od grzejników. No okej, chodźmy dalej. Standardowo, sufity troszkę jest i troszkę nie ma. Zobaczmy. Tutaj mamy jakieś drzwi takie, nie wiem, to jakbym powiedział wyciszające.
Antywłamaniowe?
Możliwe, że to był jakiś pokój konferencyjny i gdyby tutaj była cisza.
A, być może. Zobacz, postukaj po ścianach, jak będą puste takie w środku, odgłos to będą wyciszone.
Czego? Nie, ja się na tym nie znam w ogóle. Okej, tutaj mamy dwa okna, czyli tak, tutaj mamy znowu widok na to, co wcześniej, czyli tam jakieś boisko. Okej, standardowo. No i puste pomieszczenie. Tutaj mamy znowu widok na tę murawę. Idziemy dalej. Tutaj mamy znowu ramkę. Prawdopodobnie ona wypadła z tego obiektu. Widać, że to jest lampa, czyli to było podświetlone, więc tutaj prawdopodobnie to jest na to zdjęcie.
Podświetlone.
Wypadło, szkło się rozbiło i to jest właśnie tego typu, to jest właśnie tego efekt. Okej, tutaj pusta ramka, nic nie ma. Kolejne koszulki. Widzę, jest tych koszulek kilka w tym miejscu. Tam była pierwsza, tu jest druga, a następnie tu się znajduje trzecia. I znowu tutaj mamy coś analogicznego, jak mieliśmy w tamtym miejscu, czyli pewnie takie miejsce na ramkę, jednak tym razem nie ma tutaj nic. Widać, że są kable, więc możliwe, że było to samo, czyli również było oświetlenie. Mamy ramkę, jednak to zostało zdemontowane całkowicie. Dobra, zobaczmy, co znajdziemy dalej.
Tutaj mamy jakieś przejście, jakiś korytarzyk. Tym razem że te okna są wstawione na sztywno, nie uchylają się. Po lewej stronie mamy halę. Tam już w tej hali my byli. Zaraz pójdziemy w tamto miejsce, jednak sprawdźmy na razie jeszcze te drzwi. Czy w te zakamarki my zaglądali? Okej. Tutaj mamy basen. Okej, czyli tak, tu jest hala, tu jest basen, a tutaj nie wiadomo co jest. Tu my jeszcze nie byli. Tu, o kurde, tu jest dopiero creepy. Patrz, tutaj mamy jakąś wersalkę, mamy kible poznoszone. O kurde, tutaj się nawet... Co to jest? Zobacz, kurde, jakieś, nie wiem, śmieci, tylko że to kurde,
No tutaj tak w kupę, jakby jakieś zwierzę to pozbierało.
to wygląda, jakby sobie to jakieś zwierzę zrobiło rzeczywiście rajwas. Nie wiadomo, co tutaj spotkamy.
Powiem ci, że miejsce idealne do nagrywania jakichś scen z horrorów.
No, dobra, chodźmy. Troszkę czuję akurat lęk w tym pomieszczeniu, bo jak zwykle w tamtych miejscach było takie spokojnie, a tutaj jest troszkę creepy. Co to mamy? Śmierdzi. Dobra, nic tam nie ma, ale śmierdzi. Chociaż nie zdziwiłbym się, jakby tutaj też było jakieś gówno. Zobacz, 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 to jest jakieś coś dla dzieci. Widać dobrze? Okej, dobra, możesz przejść z drugiej strony. Takie coś my tutaj znaleźli. Data 2016, to nie jest aż tak dawno. No dobra, dobra, połóżmy tak jak leżało. Tutaj mamy kwiatki. Mamy kwiatki, chociaż uschnięte, aczkolwiek wyglądają na uschnięte. Dobra, tutaj rura pęknięta. Dobra, co tutaj jeszcze? Patrz! Czy to jest jakiś organizm?
Spleśniały pająk.
To jest spleśniały pająk? Zrób zbliżenie, żeby było... <laughs> Nie, przybliż po prostu aparat do tego miejsca. Okej, czyli ja zrobię ujęcie, spróbuję. Ogólnie to tutaj jeszcze masz ten, jak nie, to nie jest zoom. To, jak klikniesz i przytrzymasz na chwilę, to się wyostrzy, nie? Ja na przykład zrobię tak i teraz klikam i przytrzymam. O, patrz, i się wyostrzyło na tym pająku. Nie wie, co to jest. Ja p***dolę.
Pająk spleśniały.
<laughs> Nigdy nie widziałem takiego czegoś.